1 września 2019 roku, niedziela, godzina 17, na stadionie przy ulicy Dąbrowskiego w Wałbrzychu Czarni podejmowali Unię Bogaczowice. Była to czwarta kolejka A-klasy sezonu 2019-2020. Oto składy, w jakich wystąpiły obydwie drużyny. Goście Unia Bogaczowice w pierwszej połowie w składzie zaledwie 10-osobowym. Gospodarze Czarni Wałbrzych. Sędzią głównym tego starcia był pan Marcin Chyciński. W poprzednim sezonie w Bogaczowicach Unia zremisowała z Czarnymi 1-1, natomiast w rewanżu w ostatniej kolejce sezonu Czarni pokonali Unię 4-0, jednocześnie zapewniając sobie utrzymanie w A-klasie. No i Unia na pewno była żądna rewanżu za tą wysoką porażkę. I to już pierwsza sytuacja dla Czarnych, czwarta minuta meczu.
Okej, dzięki.
Zawodnicy Unii próbują wybić piłkę z własnej połowy, ale nie udaje im się to i Wałbrzyszanie ponownie przejmują piłkę. Jest Tadeusz Chodacki w pole karne. I Łukasz Fischer w ekwilibrystyczny sposób próbował zdobyć gola, ale nie ma bramki.
Znaczy nie, powiem ci, sam miałeś 3 treningi, tak? Czy tam nie wiem ile.
Jak już wspomnieliśmy, Unia rozpoczęła mecz w składzie 10-osobowym, dlatego też zespół z Bogaczowic raczej starał się skoncentrować na obronie i kontratakach.
No nie mówię o tych pozostałych sukcesach typu tam Łatka zespołami z 10 razy niższym budżetem niż jakaś Bielawianka czy Lipczanka.
To już 11 minuta meczu.
To już no nawet.
I jest Michał Krynicki, piłka nad poprzeczką, ale jest pierwsza sytuacja dla Unii. Później działo się niewiele ciekawego. Pierwsza połowa na dość przeciętnym poziomie, dopiero w 30 minucie meczu Patryk Kowal broni Dariusz Krynicki, jeszcze dobitka Kamila Szarka, ale nad poprzeczką, poza tym spalony i wynik nie ulega zmianie. 33 minuta meczu, ponownie w akcji Czarni, którzy mieli przewagę przez większą część pierwszej połowy. Jest ponownie Patryk Kowal.
Uderz.
I ponownie młody pomocnik Czarnych sprawdził czujność Dariusza Krynickiego, ten jednak pewnie interweniuje.
No to tak samo tu i tam, nie? Tak.
I starania Czarnych przyniosły efekt w 40 minucie meczu. Tutaj akcja bramkowa, piłkę przyjmuje na połowie przeciwnika Mateusz Kasprzyk. Bardzo dobry dribbling Mateusza Kasprzyka. I Patryk Kowal jeszcze rykoszet i młody pomocnik Czarnych zdobywa gola na 1-0. Czarni Unia 1-0, 40 minuta meczu. I to już końcowe minuty pierwszej połowy, która stała pod znakiem przewagi Czarnych.
Co widziałem na kamerze na tym, na
Było kilka prób, ale dość nieskutecznych kontrataków w wykonaniu Unii Bogaczowice i zasłużone prowadzenie po pierwszych 45 minutach Czarnych 1-0.
No mógł.
I to już fragmenty drugiej części spotkania Czarni Wałbrzych, Unia Bogaczowice. Unia już w pełnym składzie 11-osobowym, dojechał Mirosław Lech. I po zmianie stron dużo bardziej wyrównany przebieg meczu. No i pierwsza sytuacja w drugiej połowie dla Unii.
A to już której?
Michał Krynicki bardzo aktywny przez cały mecz, ale tutaj zabrakło precyzji, 48 minuta meczu i wynik pozostaje bez zmian.
Aha.
A to już 52 minuta meczu, tym razem w ataku Czarni. Piłkę przejmuje Patryk Kowal. Skuteczny dribbling zawodnika Czarnych i nogami broni Dariusz Krynicki. Po raz kolejny skuteczna interwencja bramkarza Unii.
Te wyniki po pierwszej kolejce to tam może dwa zespoły będą w jakimś.
A to już 55 minuta meczu. I chyba najlepsza sytuacja dla Unii, żeby doprowadzić do wyrównania. Wydaje się, że sytuacja jest już opanowana.
No cześć.
Ale piłkę przejmuje Michał Krynicki. Mateusz Radzikowski i świetna interwencja Bartłomieja Rudnickiego. Jeszcze Michał Krynicki w boczną siatkę i wynik pozostaje bez zmian.
Ale też może na tym...
57 minuta meczu, tym razem w ataku Czarni, wprowadza piłkę na połowę rywala Mateusz Kasprzyk. Świetne zagranie za plecy obrońców, jest Rafał Baszak i mamy 2-0 dla Czarnych. 57 minuta meczu, Rafał Baszak, Czarni Unia 2-0.
Już siądą.
Ale mimo dwubramkowej straty zespół Unii nie poddawał się. Tutaj kolejny raz w akcji Michał Krynicki i piłka obok prawego słupka. I jeszcze jedna sytuacja dla Unii, wybicie piłki z własnej połowy, po raz kolejny w akcji Michał Krynicki. No i niewiele zabrakło napastnikowi Unii.
To już ze 3 to minimum.
66 minuta meczu, szybko wykonany rzut wolny przez Rafała Baszaka, jest Krystian Koszewski. Piłka w rękach Dariusza Krynickiego.
Aj, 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 aj. Co?
Unia Bogaczowice próbuje skonstruować akcję, ale Kamil Szarek odzyskuje piłkę, jest Rafał Baszak. Ponownie świetne zagranie do Krystiana Koszewskiego, ale i tym razem nieczysto trafiona piłka i nie ma gola. A to już 74 minuta meczu. Rafał Maciaszczyk i ponownie Krystian Koszewski. Kapitalna interwencja Dariusza Krynickiego, który był jednym z wyróżniających się zawodników swojego zespołu. I to już 78 minuta. Jeszcze raz w akcji Wałbrzyszanie. Łukasz Misiak na prawym skrzydle.
I ponownie Krystian Koszewski i jeszcze raz Dariusz Krynicki. Świetna kolejna parada bramkarza Unii. Akcja przenosi się na drugą stronę boiska, rzut wolny dla Unii, Łukasz Pański. No i poprzeczka ratuje Czarnych, świetna okazja dla Unii, 79. minuta meczu, ale ponownie nie ma gola. A to już 80. minuta meczu. W ataku Czarni jest Patryk Kowal, łapie piłkę Dariusz Krynicki i szybkie wznowienie akcji przez bramkarza Unii. Piłka przechodzi wszystkich obrońców Czarnych, jest Michał Krynicki i bramka kontaktowa dla zespołu Unii. 80. minuta meczu. Michał Krynicki, Czarni Unia już tylko 2-1. I wydawało się, że będziemy mieli ciekawą końcówkę meczu, ale Unia nie miała już sytuacji do doprowadzenia do wyrównania, a to najlepsza okazja w końcówce dla Czarnych. Patryk Kowal, rajd młodego pomocnika Czarnych, ale boczna siatka. I wynik się już nie zmienił do końca spotkania. Czarni pokonali Unię Bogaczowice 2-1. Dziękujemy obu zespołom za walkę. Czarnym gratulujemy. Unii życzymy powodzenia w kolejnych meczach. A my już szykujemy się do kolejnego spotkania. Zmierzymy się w niedzielę o godzinie 14 w Dziećmurowicach z Sudetami. Oczywiście zapraszamy na ten mecz, na następny mecz u siebie, który w kolejną niedzielę o 11 na stadionie przy ulicy Dąbrowskiego z Orłem Witoszów Dolny. A teraz dziękujemy już za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.